Hejka naklejka, tutaj Amacza. W dzisiejszym filmiku zobaczymy sobie nowe klocki. Dobra, mam nadzieję, że odcinek będzie jakiś dłuższy czy coś w tym stylu. Ale tak, jestem wyjątkowo na moim pierwszym koncie Amanda Kotek, gdyż mam po prostu tutaj 138 tysięcy monet i starczy mi na wszystkie klocki oprócz futra żyrafy, gdyż niestety jestem bez VIPka. Okej, musiałam sprawdzić, czy się nagrywa, więc kupujemy futro niedźwiedzia za 2000 monet, futro tygrysa za 12 tysięcy, zebra za 3000. I nie wiem, czy to kupić, ale zrobię to dla Was i to kupię, więc kupujemy futro lamparta. No i sobie ogólnie zbudujemy taki mini światek do testów, zobaczymy, czy te klocki mają jakieś efekty. Dobra, ogólnie nie wiem czemu, ale ten klocek mega, a to mega przypomina brzozę. Aha, dobra, czekajcie, patrzcie. Prawie identyczne ogólnie, no ale dobra, skasujmy sobie to. No i takie normalne klocuszki w sumie, jakichś efektów nie mają. A poczekajcie, można zmieniać kolorki, więc bardzo fajnie. Dobrze, a czekajcie, czekajcie, tu mamy kluczyk, jeszcze nie aktywujemy sobie kryształku. Więc dobra, lecimy sobie po kluczyk, halo, halo, a dobra, tutaj się skacze, hop, hop, hop. O nie, Jezu, to jest lód, dobra, myślałam, że to jest szkło, więc troszkę słabo. Lecimy, lecimy. No i ogólnie szukam tak trzech widzów do nagrania odcinka, w sumie dwóch, bo jednego widza już mam, tak jakby, chyba że jeszcze zrezygnuję, to się zobaczy. Ogólnie pozdrawiam Kotlet, bo o ciebie chodzi. No i ogólnie chciałabym nagrać właśnie wyścigi z widzami, więc szukam tak dwóch osób jeszcze do nagrania odcinka i żebyście byli właśnie na moim serwie na Discordzie, bo przez to będziemy właśnie gadać. No i ogólnie wpadajcie jeszcze na kanał Stroka, ogólnie dzisiaj taki promowany odcinek, no ale no dobra, bo tam są dwa odcinki ze mną właśnie, parkury dla Stroka i dla mnie i jeszcze robiliśmy taki odcinek, jak właśnie losowaliśmy klocek i przechodziliśmy z tego klocka parkour, więc myślę, że fajnie wyszedł. W sensie ja to oglądałam, więc mi się bardzo podoba. Podobają w sumie dwa odcinki, więc dobra. Więc ten przejdziemy, może w końcu mi się uda go przejść, więc lecimy sobie po zeberce normalnie. Lecimy, lecimy. No dobra, lecimy, lecimy sobie. W sumie nie wiem, co mam gadać, więc mówię lecimy. Spoczko, spoczko. No i dalej mamy takie skoczki normalnie, jak ja to mówię, podnośniki, czy coś w tym stylu. Takie schodki, jakby takie ala schodki. Dobra, lecimy, lecimy. Mamy krysztalik, więc mega fajnie. Tylko szkoda, że mi chyba jeden albo dwa zostały, więc troszkę słabo. I teraz, czy to jest futro niedźwiedzia? A dobra, wiem ludzie, to mi się kojarzyło z kiwi. Podobny ma styl właśnie kiwi, bo no bardzo podobny jest ten klocek. Mówię, że to mi się kojarzy z wełną czy z czymś, no ale dobra. Nie wiem czemu, ale na Amanda Kotek właśnie mam takie mega lagi, nie wiem, czym to jest spowodowane. Mimo że mam mniej znajomych niż na Kokosie albo na Amacza, no ale spoko, dobra, lecimy.
Aha, fajnie. Okej, mamy misję. Klocki oceniam, że są takie mega fajne, w sensie tego niestety nie przetestuję. Klocki bardzo fajne są według mnie. No i to w sumie chyba na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, patki!